Dobra, zaczynamy w ul numer trzy. Ul numer trzy. Dzisiaj niepogoda do przeglądów. Tu w tym ulu też są mrówki. Też musimy podłożyć orzecha. Liścio z orzecha. Zobaczymy, jak te mrówki. Zawsze próbuję, żeby w ulu było w miarę czysto. Dobra. Aha, tutaj jeszcze spróbuję obmieść trochę. Próbuję obmieść. Dobra. Dobra. I dokonujemy przeglądu ula numer trzy. Dobra. Węza. Proszę zobaczyć, ino się szkli pięknie. Pięknie wygląda. Nie wiem, czy to na kamerze będzie widać, ale świeżutka węza, już odbudowana. Tu z tej strony troszkę ciągną delikatnie. Dobra. Tutaj troszkę mniej tego nektaru, ale jest. Ładnie sobie noszą. Troszkę tego kitu trzeba zedrzeć, bo się robi. Proszę zobaczyć. Tej ramki ciężko mogę unieść. Proszę zobaczyć, od góry do dołu cała ramka w pokarmie. Powoli już, już powoli zasklepiają. Ale widzę, że tutaj podejrzane mateczniki, czy to coś. Trzeba usunąć.
I tu już widzę trutnie, które w miarę możliwości usuwam. Eee, co tutaj mamy dalej? Tu jeszcze matki nie było. Tu jest spoko na razie. Matki nie ma. Skorzystamy z okazji. Tu delikatnie zadymimy. Tak jest. O. Troszkę wymieciemy tego. O. Proszę bardzo. Dobra. Tą ramkę z powrotem wsadzimy. Aha. I tu już widzę, że ładnie to sklepią. Zaczyna się faza sklepienia miodu. I proszę zobaczyć. Ciągną matecznik. Nie wiem, czy to będzie widać na kamerze. Proszę zobaczyć. Już budują matecznik. Zobaczymy, czy tu jest larwa. Tak, oczywiście. Larwa już jest zanurzona. Czyli co? Czyli trzeba bacznie obserwować, co się w rodzinach dzieje. Dwa dni nie robiłem przeglądu i już zbudowały mateczniki. No niestety tak to jest w tym pszczelarstwie, że trzeba chyba... O, następny matecznik, ale widzę, że matka jest, matka czerwi. O, następny matecznik, ale tu nic nie ma. Trochę porządków. Dobra.
Proszę zobaczyć. Cała ramka w czerwiu. Calutka. Od góry do dołu. I z drugiej strony to samo. Tak jest. Tak ma właśnie wyglądać to wszystko. Następna cała ramka zabita w miodzie. Powoli. Nie, tu jeszcze akurat na tej ramce nie widać, żeby zasklepiały cokolwiek. Ale tu już widać zasklep. Tak, tu już zasklepiają gdzieniegdzie. Mhm. Tak jest. Zobaczymy, co tu się dzieje. Heh. Tu już matecznik zasklepiony chyba, oczywiście. Tu co mamy? Trochę czerwiu drutowego. Takie podejrzane tematy to usuwam. No i dobra. Jest w porządku. Proszę, następną utytrała. No to jak wy agresywnie, to ja i ja agresywnie. O, jest matka. Jest matka. Trzeba ramkę przełożyć jedną.
A tu matka zaczerwiła. Tak jest. No i zobaczmy, co się tu dzieje. O, ale ciężko. Cały zasklepiony miód. To jest. Dobra, co by było. Było, tu trzeba uważać. Ale tu ramkę. Tu. Tu była matka. Dobra. Tu mi pszczoła wpadła i wypadła. No i dobra, jest moc. Jest wszystko. Kurde, z tymi ramkami niektórymi to jest przekichane, że tak powiem. Ale idzie przywiknąć. Teraz musimy troszkę odymić, żeby ich poprzeganiać. Musimy ich delikatnie poprzeganiać. Wyciągnąć ten syf. Dobra, Dobra. No i taki. Trochę tego faktycznie chruści tutaj jest. Dobra. Spoko. A. Dobra, ogacimy. Ogacimy. Podłożymy tutaj kilka tych liści. Zobaczymy, co się będzie działo. Dobra. Tyle. Ul numer trzy zakończony. Powiem tak, na chwilę obecną jest fajnie. Dzisiaj to moje pszczółki trochę zdenerwowane. Skończyliśmy przegląd. Jest fajnie, no mówię. Powoli miodzik zasklepiają. No i czekamy dalej. Czekamy dalej. Za jakieś kilka dni następny przegląd. Jak widzieliście sami, mateczniki pozrywane. Także na tym rzepaku fajnie, fajnie się rozwinęły i nie, żał, nie żałuję wcale, że przywiozłem te tutaj ich. To był strzał dziesiątka, także jest fajnie, jest fajnie. Tyle. Na razie, bo już mi się bateria kończy. Pozdrawiam wszystkich. No niedługo kolejne filmy, może coś z wygryzienia matek, może coś. Zobaczymy. Dobra, pozdrawiam serdecznie.